Panie trenerze, kilka słów a propos tego dzisiejszego meczu, poproszę.
Dziękuję kibicom za wsparcie, bo na pewno bardzo dużo nam pomagali. I gratuluję moim chłopakom, że mimo dużego ciężaru wytrzymali presję i pokazali się bardzo z dobrej strony. Ja na pewno jestem zawiedziony, bo dla naszych kibiców, szczególnie dla miasta Pelplin i dla sponsorów na pewno chcieliśmy to wygrać, tak? Chcieliśmy to wygrać, daliśmy wszystko, co mogliśmy. Kilka czynników spowodowało, że nie mogliśmy wygrać tego meczu. Nie będę się powtarzał o błędach, o też troszeczkę skuteczności. No. Również uważam, że takie mecze z dużym ciężarem, wydaje mi się, że rzadko się wypowiadam o sędziach, ale wydaje mi się, że powinni być sędziowie, którzy też potrafią dźwignąć ten ciężar, bo wydaje mi się, że nie mieliśmy dobrego sędziowania w tym meczu i mówię to szczerze, bo wydaje mi się, że 45 rzutów wolnych, oczywiście w końcówce chcieliśmy faulować, chcieliśmy wrócić do meczu, ale dla przeciwnika no to wydaje mi się, że nie było to równe sędziowanie. Ale oczywiście no, mogliśmy lepiej zagrać, mogliśmy trafić kilka więcej rzutów, mniej popełnić błędów w obronie i pewnie bym na ten temat w ogóle nie wspominał, ale jeszcze raz gratuluję mojemu zespołowi, bo to jest drużyna, która będzie walczyła prawdopodobnie o mistrzostwo, a my to z tą drużyną walczyliśmy, graliśmy na równi, równy z równym, jak równy z równym przez 4 kwarty. Zabrakło nam trochę skuteczności, trochę szczęścia w dogrywce i dlatego ten też mecz przegraliśmy.
Thomas, 38 points for you today. Please a few words about today's game.
This was a fight, basically. Both teams played well. We really wanted to come out and play really aggressive today, and it really didn't affect their shooters or their guys that they go to the score. But we kept fighting, and the game was up and down. We went on runs and they went on runs, but we really just wanted to fight to the end and just see what happens. And yeah, I had a good day offensively, but we didn't win the game, so we still in the same position. Whether I score 38 or 0, we still lose the game. So We just got to keep going and keep working, and we play a game in 3 or 4 days, so we have to forget about this one and move to the next one.
Thomas, what does your team and you need to win such games in the future?
I think we lost our focus in times in the game, and we can't allow this because we know that, as soon as we lose focus, we can start to lose the game, and it can be hard to regain the focus again. So we have to keep our focus throughout the game and play hard every game with every team that we play against in order to have a chance to win.
Wymienił pan kilka, że było kilka czynników, które powodowały porażkę. Czy do tych czynników się zalicza również ta, jeżeli chodzi o kiepską formę strzelecką Obarka i Janika, czy też dla pana to nie było dzisiaj zmartwienie, bo po prostu inni zdobywali punkty i pan ustawił zespół tak, jak ustawił?
To wiadomo, że to zawsze jest może nie problem, no bo jeżeli jest problem, no to szukamy innych rozwiązań, ale na pewno dużo łatwiej nam by się grało, jeżeli Karol, czy Dawid Sączewski, czy Romek Janik, czyli nasi potencjalni strzelcy by te rzuty trafiali. Możliwe, żeby nie doszło do dogrywki i byśmy mogli to prowadzenie gdzieś tam utrzymać przez cały mecz, więc staramy szukać rozwiązań, staramy szukać zagrywek dla też pozostałych zawodników, więc nie obarczam na pewno winą tych zawodników, bo jednego dnia się gra dobrze, ale przy takiej dyspozycji Tomasa, jeżeli jeden z tych dwóch graczy jeszcze dodatkowo by się otworzył, to wydaje mi się, że moglibyśmy przechylić szalę na swoją korzyść, tak jak widać w drużynie przeciwnej, tak? Małgorzaciak zdobył swoje punkty, chociaż uważam, gdyby nie wykluczenie Huberta Wyszkowskiego, to byłoby dużo trudniej zdobyć te punkty. I tutaj też chciałem zwrócić uwagę, że jeżeli zawodnik do jednego zawodnika krzyczy i obarcza go winą za jakąś tam faul, no to nie można od razu podjąć decyzji, że to jest techniczny, tak? Nawet bez ostrzeżenia, no to zawodnicy mogą nie reagować na to, że są jeden na drugiego złośliwi, znaczy źli i zwracają sobie uwagę, no to od razu jest obarczone to, przecież nawet Hubert nie odwrócił się do sędziego, nie powiedział złego słowa, tylko odwrócił się do Mateusza Kolisa i patrzył na niego. I jeżeli krzyczy do swojego zawodnika, to od razu trzeba dać technicznego. No to o tym też wspominałem wcześniej. Hubert bardzo dobrze na początku bronił i taki był też plan, dlatego zaczął w pierwszej piątce. Ale wracając do tematu, no na pewno byłoby nam dużo łatwiej, gdyby jeszcze ktoś wspomógł Tomasa, rozszerzyłoby to też obronę, tak? Bo już w późniejszym momencie to wszyscy się skupili na Tomasie i mimo wszystko, że trafiał, no to jeżeli byśmy wiedzieli, że nie wiem, Dawid, Karol czy Romek dorzucą jeszcze kilka trójek, bo to jest ich najmocniejsza broń, no to byłoby dużo łatwiej.
No moje drugie pytanie jest związane z tym pierwszym pytaniem. Czy więcej ma pan uwag, jeżeli chodzi o swój zespół, jeżeli chodzi o grę w obronie czy w ataku? Bo no wprowadziliście w pewnym momencie dosyć wysoko. Ja wiem, w koszykówce się gra falami, ale też i wydaje mi się, że w drugiej połowie tego pomysłu na grę w ataku troszeczkę jakby zabrakło przy twardszej obronie SKS-u.
Powiem tak, no jeżeli strzelcy nie dorzucają, czyli ich mocne strony są zabrane albo po prostu nie mają dobrego dnia, To też to czasami tak wygląda, prawda? I pomysłów to naprawdę było dużo. Bym mógł panu tutaj całą listę pokazać, powiedzieć, ale może lepiej nie. <laughs> Ale chodzi o to, że no po prostu zawęziła nam się też, wykluczyły się kilka opcji, tak? Jeżeli zawodnicy nie trafiają, no ja wiadomo, że w nich wierzę, dlatego też te minuty dostają i grają, ale jeżeli oni nie mogą dać tego, co jest najlepsze, no to szukamy rozwiązań i ta liczba tych rozwiązań się oczywiście też zmniejsza, tak? Więc musieliśmy stawiać na ludzi, którzy nam przynoszą te punkty w ataku i dlatego praktycznie wszystkie akcje szły przez Tomasa, no bo on ciągnął naszą drużynę, tak? A wiadomo, że jeszcze Damian i wysocy gracze mieli swoje szanse i graliśmy też dla nich, ale mówię, no, nasi strzelcy dzisiaj nie mieli najlepszego dnia i to też jest jedną z przyczyn tego, że no, nie wyciągnęliśmy tego zwycięstwa dla siebie.